Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
A już teraz moim i Państwa gościem jest pan Michał Jóźwiak, portal misyjny.pl. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Porozmawiamy o nowym dokumencie Komisji Nauki Wiary Konferencji Episkopatu Polski, który pozwala uporządkować zasady działania wspólnot i ruchów formacyjno-ewangelizacyjnych. Dokładnie nazywa się on Kryteria Eklezjalności Wspólnot Katolickich. Czym dokładnie jest ów dokument?
No, ten dokument to jest, można powiedzieć, taki drogowskaz, taka bardzo jasna wskazówka, czym liderzy wspólnot albo ruchów formacyjno-ewangelizacyjnych w Kościele powinni się kierować, jeżeli chodzi o takie kryteria właśnie eklezjalności, czyli można powiedzieć katolickości. Mówiąc najprościej, warto przeczytać ten dokument ze względu na to, żeby wiedzieć, czy wspólnota, w której jesteśmy, idzie we właściwym kierunku, czy nie, bo są takie bardzo ważne punkty. Ja sobie wynotowałem cztery chyba takie najważniejsze, czyli zgodność wspólnoty, z której jesteśmy, z depozytem wiary w kwestii dogmatycznej, liturgicznej, moralnej. To znowuż trochę może mądrze i enigmatycznie brzmi, ale chodzi o to, żebyśmy wierzyli w jedno i to samo. Niektóre wspólnoty posługują się na przykład jakimiś szczególnymi modlitwami o uzdrowienie i tak dalej, i tak dalej. I tu właśnie przechodzimy do drugiego punktu, czyli że najważniejsze tak czy inaczej muszą być we wspólnocie sakramenty. To one muszą być na pierwszym miejscu. Jeżeli ktoś uważa, że ach, nie trzeba jakoś, nie wiem, przykładać wielkiej wagi do Najświętszego Sakramentu albo do sakramentu pokuty i pojednania, bo mamy inne formy, czy inną formę duchowości, no to znaczy, że powinna nam się zapalać czerwona lampka. Trzecia rzecz, posłuszeństwo. Jeżeli lider naszej wspólnoty nie jest posłuszny biskupom, a znamy takie przykłady przecież z poprzednich lat i nawet z tego roku także, no to też już jest jasny sygnał ostrzegawczy, że nasza wspólnota idzie w złym kierunku i powinniśmy mocno uważać i być może nawet taką wspólnotę po prostu opuścić. No i kolejna rzecz, prywatyzacja liturgii. I tutaj ten dokument zwraca uwagę na to, że są różne oczywiście charyzmaty, różne środowiska w Kościele i możemy być w Kościele i nawet powinniśmy być różnorodni. To nie jest jakiś przymus, to nie jest jakaś konieczność. Różnorodność musi być interpretowana jako bogactwo, ale nie może chodzić o to, że ktoś zawłaszcza sobie liturgię i dopasowuje ją do swojego jakiegoś indywidualnego wyobrażenia, przeżywania, które nie jest zaakceptowane przez Kościół. To tak w skrócie, myślę, takie najważniejsze punkty tego dokumentu.
To dopytując teraz właśnie o szczegóły i nawiązując właśnie do pańskiego tekstu, który zatytułowany jest Granice katolickości, będzie tutaj pytanie ogólne, ale bardzo ważne, to znaczy, gdzie jest ta tytułowa granica? Kiedy mówimy o charyzmatycznym duchownym, kiedy jego nauki stają się chociażby przejawem ekscentryzmu, czy też takim zagrożeniem dla wiernych, kiedy to on po prostu stawia siebie na pierwszym miejscu, a Pan Bóg schodzi na dalszy plan.
Ja myślę, że tutaj taką granicą bardzo konkretną i wyraźną jest posłuszeństwo, bo nad tym, jak funkcjonują wspólnoty, czuwa biskup, to jest jego zadanie i on jakby sprawuje nad tym pieczę. I jeżeli biskup stwierdza, i zaleca danemu liderowi wspólnoty, tak było niedawno w Czatachowej w przypadku księdza Daniela Galusa, jeżeli biskup zaleca pokutę, jeżeli później na przykład suspenduje też księdza, bo ksiądz Daniel Galus jest przecież suspendowany, czyli zawieszony w czynnościach kapłańskich, no to już wiemy, że ta granica została przekroczona. I tutaj myślę, że dla wiernych świeckich bardzo ważne jest to, żeby czuwać nad takimi komunikatami i też później no, nie tylko je znać, ale także przyjmować. To jest chyba o wiele trudniejsze, bo widzimy, że za księdzem Danielem Galusem czy ojcem Augustynem Pelanowskim, który też jest suspendowany, księdzem Natankiem, idą jednak rzesze wiernych, no, które właśnie poza te granice katolickości wychodzą, no i niestety stawiają sami się poza Kościołem. To jest olbrzymie zagrożenie, bo sakramenty sprawowane przez tych kapłanów są niegodne, a rozgrzeszenie na przykład w sakramencie pokuty i pojednania jest nieważne. Także no to jest no tak dla katolików graniczna, można powiedzieć, wręcz sytuacja.
No właśnie wspomina pan w tekście chociażby o księdzu Michale Woźnickim, księdzu Danielu Galusie, księdzu Piotrze Natanku i ojcu Augustynie Pelanowskim. To są ci duchowni, którzy zostali suspendowani. I pytanie, czy pojawienie się tego dokumentu teraz wynika z tego, że pojawiła się pewna potrzeba usystematyzowania takich spraw, ponieważ tych spraw jest coraz więcej, czy po prostu mówimy o pewnym usystematyzowaniu wynikającym, nie powinniśmy się tu doszukiwać jakiegoś podwójnego dna?
Myślę, że i jedno, i drugie po trosze, bo z jednej strony to jest odpowiedź, tak ja przynajmniej ten tekst odczytuję na te ostatnie wydarzenia, ale z drugiej strony też takie systematyczne uporządkowanie tego i też muszę to bardzo wyraźnie powiedzieć, że tutaj Komisja Nauki Wiary Konferencji Episkopatu Polski zrobiła, uważam, bardzo dobrą pracę, bo ten dokument jest przejrzysty, jest prosty i pozwala w jasny sposób usystematyzować informacje na temat tego, jak powinna funkcjonować wspólnota. On jest niezbyt obszerny, ma chyba kilkadziesiąt stron. Te takie najważniejsze rzeczy są na samym końcu podsumowane, więc można właściwie po lekturze 5-7 stron już mieć jakąś informację na temat tego, co jest rzeczywiście ważne, na co zwrócić uwagę. Więc powiedziałbym, że z jednej strony usystematyzowanie, a z drugiej strony reakcja i to bardzo dobra reakcja na to, co się dzieje. Tylko mam wrażenie niestety, że wierni, którzy są w tych wspólnotach, które właśnie przekraczają te granice albo są gdzieś na granicy, będą mieli problem z przyjęciem tego dokumentu. Bo to widać, to też nie jest tak, że te wspólnoty funkcjonują w danej miejscowości i nie wykraczają poza taki obszar, powiedzmy, geograficzny, bo przecież na YouTubie, na Facebooku te grupy katolickie, one wszystkie się przenikają i mają no, dużo, dużo większy zasięg oddziaływania. I przez to z jednej strony jest szansa oczywiście na ewangelizację, no ale z drugiej strony jest też duże niebezpieczeństwo tego, że No ci charyzmatyczni liderzy, którzy niekoniecznie są w jedności z Kościołem, mogą prowadzić dalej na manowce wiernych katolickich.
Temat jest niezwykle ciekawy i też pytań pojawiających się w mojej głowie teraz jest mnóstwo, ale no niestety czas dobiega końca, także po prostu powrócimy do tego tematu, jeżeli będzie możliwość, jeszcze następnym razem. Natomiast w ramach takiego podsumowania naszej dzisiejszej rozmowy użyję jeszcze cytatu z pańskiego tekstu. Różne są charyzmaty i sposoby wyrażania swojej wiary w Boga i bez względu na charakter i sposób działania wspólnoty istotne jest to, aby koncentrowała się ona wokół sakramentów. To one muszą stać na pierwszym miejscu. Myślę, że o tym warto pamiętać, to warto mieć na uwadze.
Tak, ani cuda, ani uzdrowienia, ani prywatne objawienia nie są od tego ważniejsze. To też warto zaakcentować.
Tak jest. Tak jest.
<laughs>
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Pan Michał Jóźwiak, redaktor portalu misyjne.pl, był moim i Państwa gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dobrego dnia.
Siódma dziewiąta. To był twój początek.